Witajcie. Wygrzebałem swoje stare zdjęcia, jak z kolegą byliśmy w New Rochelle College odwiedzić jego siostrę w Nowym Jorku. No i jak widzieliście kiedyś zdjęcia z lat 80., początku 90. ze Stanów, to mogło was uderzyć, że są takie ziarniste, jakby ktoś piachu nasypał. O, szara wiewiórka amerykańska. Dla odmiany mam tu zdjęcie Dworca Świebodzkiego we Wrocławiu. Taki lokalny folklor cyknąłem, jak wróciłem w tym 93 roku. No to wiem, bo z tyłu jest data. I to nasze polskie piękne, ostre, z piękną kolorystyką, amerykański szajs. Z czego to wynika? Ano z tego, że u nas się robiło zdjęcia normalnie na filmie 35 mm, a w Ameryce się robiło na takim badziewiu. Aparat z wbudowaną baterią na jakieś 1500-3000 zdjęć i żeby był, nie bójmy się tego powiedzieć głośno, idiotoodporny, nie na szpulkę z filmem, tylko na takie dyski, które można, jak widać, wyciągnąć w trakcie, zamienić. Nie trzeba nic kombinować, naciągać. Op, ale z tego, co czytałem, na do 3000 zdjęć i do 10 lat pracy, to jest aparat z 93. Najpóźniej, no wcześniej miałem ze Stanów. Ta wycieczka w Nowym Jorku to była jakiś 90 rok. No to grubo, powyżej 30 lat. A słyszeliście ten odgłos. Kuźwa działa. Nie spodziewałbym się, że po ponad 30 latach jeszcze będzie bateria trzymać. Czego nie można powiedzieć o współczesnych na przykład Duracellach, które ponoć strasznie wylewają. No ciekawostka. A co do dysku, no to widzieliście w obudowie. Z reguły było tak, że były punkty pod sklepami, takie budki, gdzie można było wrzucić z kopertą i zaznaczyć, ile chce się odbitek i na drugi dzień odebrać praktycznie bezobsługowo. No, oni to rozłupywali, potem się dostawało to wnętrze, jak widzicie tu na obrazku. No ale przez to, że ten obrazek taki jak paznokieć, no to przy powiększeniu też mamy właśnie to paskudne ziarno. No, co do wielkości, tak tu macie to okienko z tyłu, no to samo zdjęcie to jest mniej więcej połowa tego. No naprawdę jak mały paznokieć.